W miniony czwartek w Centrum Sportowo-Rekreacyjnym w Dzierzgoniu odbył się turniej tenisa stołowego o Puchar Burmistrza. Impreza odbyła się po raz dziewiąty i cieszyła się dużym zainteresowaniem nie tylko wśród mieszkańców gminy. Turniej odbywał się w trzech kategoriach: Open kobiet, Open chłopcy i mężczyźni do lat osiemnastu oraz trzecia kategoria Open mężczyźni. Po raz pierwszy patronat nad imprezą objęła nowa burmistrz Dzierzgonia Elżbieta Domańska. Jakie są jej wrażenia?
No, wrażenia bardzo dobre, y, bardzo duża, duże zainteresowanie uczestników. Mamy y, z- uczestników z Gdyni, z Tolkmicka, z powiatu, Sz- y, z miejscowości nawet y, Lębork, więc y, przyjechały chyba dzieciaki na y, ferie i chętnie biorą udział w takim turnieju, więc myślę, że warto propagować w, dalszej, w dalszych latach. E, Tak, jestem bardzo zadowolona, e, że tyle osób spoza gminy Dzierzgoń e, wzięło udział. E, No, troszkę mało, właśnie analizowaliśmy z gminy Dzierzgoń, więc e, ustaliliśmy już strategię rozwoju i zainteresowań w tenisa stołowego. Myślę, że będziemy organizowali e, cykliczne konkursy, żeby zainteresować tą dyscypliną sportową dzieci i młodzież, ale także i dorosłych i zachęcić do uprawiania tej dyscypliny sportu.
Z racji tego, że dziewiąta edycja już można powiedzieć za nami, e, moja bodajże ósma, którą mogę obserwować, e, to muszę powiedzieć, że niezmiennie cieszy się zainteresowaniem mieszkańców gminy Dzierzgoń, choć również i w tym roku, jak i w poprzednim mieliśmy już graczy z gmin ościennych, więc mogę śmiało powiedzieć nawet już z ościennego województwa. Dlatego jest jeszcze bardziej kolorowo, coraz bardziej emocjonująco, bo te finały są coraz ciekawsze i bardziej, powiedziałbym, profesjonalne, na wyższym poziomie. Fantastyczna atmosfera, nie widać tutaj jakiejś złej rywalizacji, a tylko dobre emocje. Zawodnicy grają, zawodnicy sędziują, a więc jest w pełni, powiedziałbym, klimat fair play.
Czy takie turnieje oraz inne turnieje e, będą się częściej odbywać e, w Dzierzgoniu?
Tak, właśnie już rozmawialiśmy z e, całą komisją sędziowską, z nauczycielami W F u i mamy, jak ja to mówię, takich, e, takie osoby, które chętnie, bezinteresownie chcą pociągnąć tą dyscyplinę, dyscyplinę sportu. Myślimy o tym, żeby dokupić przede wszystkim stołów, bo, bo to jest problem, bo pożyczamy na tą chwilę stoły, przewozimy. Myślę, że zadbamy o to, żeby wyposażyć tą salę sportową także e, w sprzęt i organizować cykliczne takie imprezy. Także zapraszam i myślimy już także o zorganizowaniu zawodów na kręgielni. Mamy kręgielnię i chyba mało osób wie o tym, że, że coś takiego mamy w gminie Dzierzgoń. Chcemy wypromować, chcemy zorganizować powiatowe zawody właśnie na naszej kręgielni.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, T V Nowy Dwór. To my tu kręcimy.